Heja, hej, hello ludzie.
Witam serdecznie!
Tutaj celeb55
Oraz sekarthis.
i gramy razem wy.
Pokemon FireRed und LeafGreen. Und Rocket Grunt.
I żeby było śmieszniej, to jest piąta próba nagrania piątego odcinka.
Ciii. O tym się nie mówi.
Nie, naprawdę, wiesz, jakie to jest fajne? Ja już znam na pamięć tutaj każdy schodek.
O, to jest świetne. A na tej kratce wyskoczy mi dziki Pokemon. Whee!
Mała ciekawostka dla ludzi i mówię to też po raz piąty. Ten koleś kojarzy mi się, jakby miał Raticate'a. I owszem,
Mi teraz już też.
ma tego Raticate'a, ale tylko w wersji Reti Blue, z tego co patrzyłem w Bulbapedii. I za każdym razem jesteś szybszy. Zawsze dochodzisz szybciej, no żeż kurde.
I'm the fastest in the universe.
Technically, Freezer has a bigger power level than you. Hasn't he?
Ech, skończmy z Dragon Ballem, bo potem będzie o, tyle Dragon Balla, wow, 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 obrzucamy was smokimi jajami.
No wybacz mi, ale mam Pokemona o nazwie Nappa. Trudno, żeby nie było Dragon Balla.
To mu zmień nazwę na pa, pana, pata, pa, para, pa.
Na Zubata.
<laughs> Tak wymień go na Zubata. Znalazłem lepszego Pokemona od ciebie, won! A potem przychodzisz z taką spindą.
Z Delibirdem, z Farfetch'tem jeszcze lepiej.
Jezu, Delibird, nie.
Gdyby zrobić głosowanie...
Wspomnienia wracają.
Gdybym robił głosowanie na najgorszego Pokemona pierwszej części, pierwszej generacji, to chyba byłby to Farfetch'd z mojej strony. Bo Magikarp chociaż ewoluuje.
Raczej bez dwóch zdań.
Magikarp ewoluuje chociaż.
Magikarp jest chyba lepszy od Farfetch'ta nawet, poza tym fakt, ewoluuje. A tam jest Moonstone w rogu, bo kamienny.
Nie no, Magikarp nie jest lepszy, bo ma tylko tackle w starszych wersjach. I Splash.
Tak cool!
Seriously? Zdążyłeś go już pokonać? Mamo, zgłaszam buga.
Tak. A tutaj mamy bardzo ciekawego człowieka, który chce się z nami bić, o dziwo. Ponieważ znalazł te skamieliny i one są jego.
Ty, dlaczego tutaj wszystkie granty są bezimienne? Rocket granty.
W drugiej generacji było tak samo. W drugiej generacji chyba nawet admini byli bezimienni, dopiero w remake'u im dali imiona. Ale to druga generacja i czwarta potem. O nie! Nie, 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 nie! Bullshit!
No, to jest coś nowego, co się nie zdarzyło w poprzednich wersjach. Nie ma co narzekać.
Pytanie za 100 punktów. Masz... Wiesz co?
Kupiłem ich 5! Powinienem.
To może użyj, zanim zdechniesz?
Szczegóły.
Ty... Jak zdechniesz, to ci zatłukę.
Nagrywamy od nowa!
Nie? Nie?
Czekaj, on ma charge? On ma... What?
Co? Elektryczny Pokémon ma elektryczny atak?
To jest Voltorb! Jak Voltorb może mieć elektryczny atak?
Super Nerd Miguel.
Potiony! Spam! Spam potion... W ogóle co robi charge? Tak, skoro już przy tym jesteśmy, tak?
Charge? Charge chyba zwiększa siłę następnego elektrycznego ataku dwukrotnie? Nie wiem dokładnie.
<laughs> Naładuję się! Nie mam drugiego elektrycznego ataku! Whatever.
<laughs>
<laughs> Water gun!
Uwielbiam jego imię.
Opryskam cię!
Miguel.
Miguel. Amigo.
Miguel i Tulio. Wielcy i potężni bogowie.
Gdzieś to już kiedyś słyszałem.
4 razy.
Po 2 razy, <laughs> 8 razy, raz po raz.
Chyba już wiem, jak nazywać ten odcinek. 5 razy po 5 razy. Albo coś w tym stylu.
No, 5 na 5 to jest nowy napęd na 5 kół.
O, dobra, mamy skamieliny nasze pierwsze i prawie że ostatnie.
Jej, mamy skamieliny, do wyboru są dwie. O dziwo. Mamy Dome Fossil oraz Helix Fossil.
Jest dom.
Fuck!
Ty gnoju! Mi tak bardzo zależało na tym Pokemonie! Nie!
<laughs> Nagrywamy od nowa!
Well.
Nie tak się umawialiśmy!
<laughs> A tak na serio to chyba oboje mam całkowicie gdzieś, którą skamielinę weźmiemy, bo i Omanyte i Kabuto nie są zbyt pożądani przez nas.
Przy czym zdobywa się Omanyte i Kabuto na 5. poziomach w Cinnabar, a to jest przedostatni gym, więc wow. Obróciłem się!
No.
Wyskoczył na mnie Pokémon. To już nawet się w jaskini obracać nie można, bo to jest traktowane jako ruch.
Spoko. Fire Red i Leaf Green przedstawieni są Move Tutorzy, którzy uczą nas różnych ataków. Ci dwaj panowie uczą nas...
Mega Kick i Mega Punch.
No, to co powiedział Kreeth. Mega Kick i Mega Punch. Obu chyba Venusaur, Ivysaur nie może się nauczyć, także... Fuck that shit.
A obu się może nauczyć Squirtle. Wartortle, przepraszam. Waluigi.
Nadal żyjemy przeszłością. TM05 tutaj leży, który zawiera Roar. Roar powoduje to, że jeżeli trener ma innego Pokemona niż aktualnie jeszcze stojący na polu bitwy, to zmienia tego Pokemona tak przymusowo. A tu nie możemy się dostać.
Tak, a jeśli oberwiemy tym ruchem, jeśli bijemy się z dzikim Pokemonem, to nas wyrzuca z walki.
Co jest kompletnie do dupy.
Owszem.
A, Cerulean City. Te piękne przygody, które przeżyliśmy w Mountain Zubat.
Ech.
<laughs>
Tyle Ratat, tyle Geodude, tyle Zubatów, tyle wszystkiego.
No to co, kolejna rundka. Wracamy tam?
Aaaa! Jak wyjdę z tej trawy?
<laughs> Na zachód od Pokémon Center mamy dziaduńka, który zamieni się swoim Jinxem za naszego Poliwhirla. Co jest nie najgorszą wymianą, bo Poliwag nie jest trudny do zdobycia później w grze.
No ale dopiero później, więc w tym momencie nie możemy się wymienić.
No. Lubię to. Taki własny ogródek z Rare Candy w środku.
Lubię to na Facebooku. Rare Candy ogród.
Aaaa.
A, Cerulean. Pójdę do Pokemartu. Wydam wszystkie pieniądze.
Ten za to gentleman, nie dziad. Pamiętajcie, to jest gentleman. Uczy nas odnośnie tego, co każda odznaka daje z tych 8 dostępnych. I okazuje się, że bodajże 4 odznaki zwiększają statystyki Pokemonów. Naprawdę. Co mnie zadziwia.
To działa.
No.
Boulder Bash, które mamy, zwiększa zwykły atak. Z tego co pamiętam.
O 1.1 mnożnik jest. A dziadunio, którego przed chwilą...
Jej.
No cześć dziadunio z powrotem. Ten dziadunio może nam dać różne itemy, jeżeli zniszczymy bery? Nie pamiętam.
Mielimy je na puder. A tutaj jest najdroższy rower w dziejach. Milion! What the fuck, milion za rower! Co to są stare złote? Aaaa!
Muszę cię od razu zapytać, <laughs> kupiłeś Awakening?
Naprawdę. Kupiłem 5. Czy ja byłem w Pokecenter? Czy ja byłem w Poke... Tak.
Dlaczego sekarthis kupuje Awakening? Ponieważ będzie spotkanie z... Aaaa! No cześć.
Aaaa!
No właśnie, Przy tym spotkaniu kreeth albo Rival, nieważne jak chcecie go nazwać, ma Pidgeotto na 17, Abrę na 16, Rattatę na 15 i Startera na 18.
Aaaa! I ten Pidgeotto używa Sand Attacka. Przynajmniej czasami używa.
Ten Pidgeotto używa Fell Asleep. Mi się podoba mój Pidgeotto.
Sleep Powder! Such a pussy move.
Pist. O Boże, jak ja nie wytrzymałem.
Jej, Bulbasaur mimo 18 poziomu w ogóle nie...
I chyba straciliśmy na moment łączność z Sekarthisem. Przynajmniej ja. No tak. Tak też się zdarzy czasami.
Jej.
Halo, halo?
Celeb, żyjesz?
Halo? Problemy łączności? Baza?
<laughs> Warto nadmienić, że ten Pidgeotto ma niestety gaz, co przeszkadza roślinnym starterom. Cholera, 4 ataki, naprawdę.
Ech.
Przy okazji...
Straciłem twoje wideo, no.
Jak to stracić moje wideo? Jak to?
Straciłem, nie widzę, nie widzę cię, aaaa.
No to musisz po ciemku grać w tym momencie, wybacz mi. Nie martw się, jestem w połowie walki z Charmanderem. No na początku walki uśpiłem dziada.
God damn it, drugi raz użył Sleep Powdera pod rząd, no come on.
Dobra, przyznaj się, patrz na mój ekran w tym momencie, zrobiłem to samo.
Nie, mój
<laughs>
rywal mnie spamuje Sleep Powderem, co za menda. Jak ja to przegram, a na to wygląda.
To będzie trzeci raz. Czekaj, on Leech Seeda już użył na tobie?
No.
O cholera. O ci jego, Chryste, mać!
O mój Boże, zostałem zwipe'ony. God damn it. Rywal jest podły, a to jest takie złe.
Welp.
Naprawdę, zasłynę tym, że przegrywam z rywalem.
Czekaj, jak to szło? Jeżeli przegrywa się z rywalem, to jest się beznadziejnym.
Chodziło mi o pierwszą walkę z rywalem, mój drogi, a nie o drugą walkę, gdzie mój rywal ma o wiele bardziej irytujące ruchy.
Trzecią. Chcesz się śmiać? Prawie zginąłem od Rattaty.
Ha, ha, ha.
O mój Boże, zginął od Rattaty!
A podejście drugie, przynajmniej dla mnie.
<laughs> Nie martw się, jedziemy starym stylem.
Ech.
Znowu puszczę Tici TV.
Nie martw się, ten rywal to menda.
W każdym razie na Bulbapedii jest napisane, że jeżeli wziąłeś Bulbasaura, to ten Rattata nie ma Hyperfanga. Co jest dla mnie totalnym bullshitem, bo powinien mieć tak jak przy innych starterach.
Jeśli wziąłeś Bulbasaura, to masz Sleep Powder, a jeśli on ma Bulbasaura, to też ma Sleep Powder.
Przy okazji wygrałem. Fame Checker.
Od kiedy rywal używa mózgu do walk? Flinczuj! Sleep Powder.
Seriously, on nic innego nie zna? To jest retardnięte już.
Nie no, najpierw Sleep Powder, potem Leech Seed, potem Vine Whip, skąd ja to znam, celebie. Nie martw się, zostały mi aż trzy Awakeningi, teraz już dwa.
Ja nie używam Vine Whipa.
O, użył Vine Whip zamiast... Użył Vine Whip i walnął mnie krytykiem. What the hell?
Yo.
Super Potion!
Dostaliśmy, a raczej dostałem Fame Checkera od rywala. Co to jest? Nie mam zielonego pojęcia, jak na to patrzę, szczerze mówiąc. Po prostu ciekawostki odnośnie postaci z gry.
O, teraz nie użył drugiego Sleep Powdera, jej, i nie użył Leech Seeda. Boże, dziękuję ci, że mój rywal dostał zastąpienia mózgu jądrami.
Poczekaj sekundę.
A.
Ta muzyka. Tym, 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 tym. Oto jest Teachy TV. Teachy TV służy nam za pewnego rodzaju tutorial, który nas uczy różnych rzeczy, jak łapać Pokemony, jak używać teamów i tak dalej. Odpal na przykład tutorial, jak walczyć.
A, nie martw się, został mi tylko jeden Pokémon i nauczyłem się Rapid Spin. Przy okazji takie
Hej, wszyscy trenerzy! Chodźcie, niech was usłyszę! To ja, PokeDude! Dzisiaj powiem wam, jak łapie się Pokemony! Idziecie sobie przez Sławka, to nagle BUM! Pokemon!
Boom.
Idę sobie, stary, przez ulicę, patrzę, a tu taka ku... O ja pier...
Idę sobie, stary, ulicą, a to what the fuck, Tyranitar!
<laughs> Idę sobie, stary, przez miasto Mewtwo. True story.
Ej, to mi się dzieje co czwartek.
Czekaj, jak działało Hyper Fang? Bo pamiętam, że miał jakiś dziwny opis.
Hyper Fang jest dosyć mocnym atakiem. Ma dużo powera i chyba 100% accuracy?
Chyba ma 70 powera, to jest bardzo dobry atak na początku dla Rattaty.
Raticate tym miażdży. Ej, pokonałem rywala tak w ogóle i muszę iść do Poké Center.
Tak, ale wiele osób twierdzi, tak samo ja, że Raticate im dalej jesteś w grze, tym jest gorszy.
Bo pojawiają się lepsze Pokemony niestety.
To...
Ej, ale Raticate nie jest zły.
Nie tylko dlatego, chodzi o to, że po prostu Pokemony, które były słabsze od Raticate'a, zaczynają ewoluować, typu Zubat w Golbata i nagle Raticate się rozstaje gorszy przy nich. Dobra, jestem na Nugget Bridge już.
Ja też. Ach, pięciu trenerów trzeba pokonać, bo skoro to jest Nugget Bridge, to bijemy się o tak zwany Nugget. Jej, Nugget.
Wiesz co, dopiero teraz się skapnąłem. Dlaczego tutaj jest most, jak tu nie ma wody? Pod tym mostem.
Nie ma wody pod tym mostem, what the fuck.
No mi się zdaje, że nie ma.
Jak wyjdę z walki, jak mnie te Caterpie złajpią i po prostu dobiegnę tam z powrotem, to zaraz zobaczę.
Weedle, Poison Sting, Poison.
Ej, to mi przypomina moją potyczkę z Ninkadą. A, zabiję cię, Leech Life, 1 HP. Zabiję cię, Leech Life, 1 HP.
Ta. Przy okazji parę osób może się zastanawiać, dlaczego używam Razor Leafa, mimo tego, że jest not very effective, zamiast Tackle. Razor Leaf, mimo tego, że jest not very effective, nadal zdaje więcej damage'a często. Smutne, ale prawdziwe.
Ten Bugcatcher ma Kakunę na 10. Why? Why you no evolve?
Ty, pokonałem Metapoda na hita, Weedla nie mogłem.
<laughs> Weedle OP. Poza tym, ty, faktycznie,
Fuck this weed. What the f...
ten most jest na ziemi, jest jak most w Warszawie. Nie most, tylko tunel w Warszawie, bo wzdłuż Wisły postawiony.
Good game.
Już wiemy, skąd architekci brali pomysł na infrastrukturę warszawską.
O. Oczywiście, z Pokemonów! Wiesz, po drugiej wojnie.
Tylko ciekawe, skąd wzięli pomysł na palmę w środku miasta sztuczną.
A wiesz, że...
Hej, lubię egzekutora, palma.
<laughs> Wyobraziłem sobie taką nie palmę, tylko figurkę Pokemona na środku miasta. <laughs> Wielką na 3 metry.
Wyobrażasz sobie posąg Arceusa w samym środku miasta, albo Tyranitara, albo czegokolwiek.
O tak. Vayne! PG 2 HP jak nie jeden.
O, krytyk.
I oczywiście Sanda tak wcześniej, no czy... <laughs>
Przy czym coś, co chciałem powiedzieć wcześniej, to to, że ja przegrywam z rywalem, to to mi się opłaca, bo tracę trochę kasy, ale zyskuję więcej expa za jego pierwszego Pokemona.
Wiesz, że jesteś już pewnie do przodu z expem, pokaż mi. Ja jestem troszkę powyżej 25 w tym momencie.
Ja mam prawie 26.
Troszkę. Good game. Good fucking game.
What the fuck?
Walczę z Oddishem. Jest roślinno-poisonem, czyli ma poczwórną odporność na mój Razor Leaf.
A propos 26.
To co, ewoluujemy startery? <laughs> Już teraz?
A potem pod koniec gry. Ej, złapałem drugiego Pokemona! Jej!
Dawaj, gramy bez flya.
Ukradłeś mi go.
Bez flya, bez flasha, bez rock smasha.
<laughs> Bez HM-ów. Ha! O, czekaj, bez HM-ów nie da się przejść gry.
Bez HM-ów, podchodzimy do Fujestii. Fuck. Chyba kończymy let's playa. How can I lose?
A, zapomniałem, że w tej grze trzeba surfować. A tak naprawdę nie zapomniałem, ale miałem nadzieję, że jednak do tego nigdy nie dojdzie. Przynajmniej cieszę się, że to nie jest Hoenn.
W dobrym momencie zakończyliśmy let's playa tam, bądźmy szczerzy. <laughs> Wir Filena, przepraszam.
Powiedzmy sobie szczerze. Ty nie straciłeś save'ów, nic się nie stało, my po prostu mieliśmy dość wody i po prostu nie ma dalej Ruby i Sapphire, nie.
Cicho! Cicho! Oni mają nie wiedzieć.
Jeszcze mi pływać będą kazali, co to zajęcia z basenu?
O Boże, WF mój się przypomniał.
Ach, numer 5! Numer 5 mnie podepcze.
Możesz poczekać, właśnie wykańczam numer 3.
<laughs> What the...
God damn it! Nie używam więcej Tici TV. Weź użyj Tici TV z łaski swojej.
<laughs> Dobrze, tylko opryskam tego Mankeya. Ej, ten Monkey ma 18. Wow, Fury Swipes, nie!
Splush!
Straszne, nie? A, au, au, au.
Krytyk.
Au!
Ten ból!
<laughs>
Masz z Rapid Spina.
Wiesz, co jest najgorsze na tym Nugget Bridge? 80% Pokemonów, jeżeli nie 100 nawet, jest odpornych na moje Razor Leafy. Póki to...
Nant nie jest odporny na Razor Leafa, nie martw się.
Jeszcze nie doszedłem do niego.
Ach, Teachy TV. Zobaczmy.
Nie pierwsze, nie bierz pierwszego, bo ja już to sprawdzałem.
What are status problems?
<laughs> Idealne!
Hej, trenerzy! Bla, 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 Pokedude! Och.
Bla bla bla, Pokedude!
Status problems, including poisoning, paralysis, sleep, burn oraz różne inne.
Jeszcze brakuje ci Berna.
Pokedude.
<laughs> Czytam to i nie wierzę.
Ach. <gasps>
Jestem ciekaw, kogo spotka.
Oddish! Ej, to jest kłamstwo. Na drodze numer 1 nie ma Oddisha. A jestem pewien, że to była droga numer 1. O Boże, on ma Rattatę. Hyperfang.
No. Ta tata ostatnio prawie przegrała. Z PJ-em, czy co tam było? Kurczę, już zapomniałem, geniusz.
Człowieku, znaj mój ból, Poison Powder! Swój chłop!
What the fuck?
O, o! Rattata została zatruta. O, o! Lepiej użyję antidotum!
Taka... <laughs>
O, jeśli... Wow, jedno antidotum, naprawdę. Widać, że człowiek nie jest przygotowany do swojej roboty.
Mówi sekarthis, osoba, która ma po 10 wszystkich statusowych healerów. Wycheatowałem system i poszedłem do Poké Center.
Ej, ten Oddish powinien użyć drugiego Poison Powdera w tym momencie. To by było idealne.
I'm gonna steal the bike! Okej.
Ej, długi ten Teachy TV.
Właśnie, that's what she said, by the way. Wiesz co, proponuję zakończyć na tym odcinek.
Haha. Nie!
Tak?
A numer lider numero uno.
No dobra. Niech ci będzie. Dostajemy nugget! I to jest bodajże żyłka złota warta 5000. Nic praktycznego z niej się nie dostanie.
<gasps> The end! Jej.
<laughs>
A, poza tym Nugget to jest złoty samorodek. Nie wiem, czy samorodek jest równoznaczny z żyłką.
Nie chodziło mi po prostu o kupę złota. Taką wielki kamień.
Kupa złota!
Dobra. Ta osoba okazała się Rocketem w przebraniu i która rekrutuje innych ludzi, którzy wygrywają tutaj nuggety. To jest w sumie to...
Rozdaję rataty na moście.
Ale wiesz co?
Przeszedłeś przez Nugget Bridge, masz ratatę w prezencie.
Ale wiesz co? Mogę udowodnić, że ten koleś ma bardzo małą retorykę, bo najpierw daje ci coś warte 5000 dolców, pokedolców, po czym przekonuje do dołączenia gdzieś.
To tak jak w Morrowindzie. Łapówka.
A, łapówki w Morrowindzie.
Ta.
Przyjmij ode mnie 1000. Nie, nie chcę tego 1000. Idź się utop. O.
Jak w Gothicu. Idź się utop w jeziorze. Leech Life.
Water gun.
Fajnie ci się zabija wszystko na hita? Bo ja nie znam tego uczucia.
Ej. <laughs> Ekans przeżył. Przepraszam bardzo.
Dobra, zakończmy tutaj, błagam, bo już mam dość. Chcę już skończyć już ten piąty odcinek.
Tak. Tak. Do it. Do it.
Zapisuj!
Kończ.
Save the game!
Aaaa!
Ja zapiszę jeszcze tylko na jednym save state'cie. Pup. I to było na tyle w tym odcinku Wir spielen Pokemon Fire Red.
Pokemon Fire Red und Leaf Green. Teleport! Pciu, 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 pciu. No, nie wyszło.
Ciu, ciu, ciu. Bye!
Bye.